Jest pan znany ze swoich kompromitujących wypowiedzi o płonącej ziemi, czy też z porozumienia C czterdzieści.
I nie śmiej się, stary, nie śmiej się.
Dzień dobry, ja nazywam się Julian i chciałbym zapytać pana, co uważa pan o inwestycji Lidla w Gietrzwałdzie. Jak wiemy, w Gietrzwałdzie powstać ma składowisko odpadów niebezpiecznych pod zdradzieckim szyldem centrum dystrybucyjnego, w którym to rocznie składowane będzie około stu pięćdziesięciu tysięcy ton odpadów niebezpiecznych. Jest to ogromne zagrożenie dla środowiska. Takie wysypiska potrafią płonąć, są skrajnie niebezpieczne i moje pytanie brzmi, gdzie tutaj jesteście wy? Czy nie jest to przypadkiem hipokryzja? Jest pan znany ze swoich kompromitujących wypowiedzi o płonącej ziemi, czy też z porozumienia C czterdzieści, a jednak nie zrobił pan nic dla ochrony tej absurdalnej budowy Molocha Lidl.
Poczekaj, poczekaj, nie, bardzo dobrze, byłem ciekaw, dlaczego nie chcesz mi piątki przybić, już wiem, bo po prostu się bardzo mocno nie zgadzasz z y, poglądami, ale okej. Tylko najpierw poczekaj, zanim odpowiem ci na twoje pytanie, bo i bardzo się cieszę, dlatego że to też pokazuje, że na nasze spotkania przychodzą ludzie, którzy się nie do końca nie zgadzają. To znaczy, przepraszam cię bardzo, od tego zacznę. Dla ciebie pogląd taki, że mamy zmiany klimatyczne, że płonie ziemia i że mamy tragedię na naszych oczach jest kompromitujący, a oglądałeś to, co się dzieje w, w Kalifornii, to mi się wydaje, że to jest tak samo z siebie się dzieje. Znaczy dzisiaj mamy do czynienia z ociepleniem klimatycznym. Jeżeli tego nie wiesz, to to jest kwestia edukacji, bo to nie jest kwestia poglądów. To nie jest tak, że ktoś może wiedzieć, ktoś może nie wiedzieć. To jest kwestia edukacji. I nie śmiej się, stary, nie śmiej się, dlatego że tego typu, ja to słyszę ciągle z prawej strony, że się nabijają, że ja mówię, że ziemia płonie i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, jeżeli ktoś sobie nie zdaje z tego sprawy i dziwi mnie jedno, że twoje pokolenie może sobie z tego nie zdawać sprawy, że mamy do czynienia w tej chwili z katastrofą, która jest przed nami. I to jest sprawa mega poważna. C czterdzieści nasłuchałeś się jakichś bzdur, jakiejś propagandy, dlatego że C czterdzieści to jest organizacja, która nikomu nic nie może kazać. Więc jeżeli żeś się nasłuchał o tym, to jest to po prostu nieprawda.